H Z C tysiąc pięćset to najnowsza wytwornica dymu typu hazer z funkcją timera od Light for Me, dedykowana mobilnym D J-om, klubom tanecznym i dyskotekom. Maszyna wyposażona została w zbiornik o pojemności pięć litrów, wystarczający nawet na kilkugodzinną pracę jednostki. Z przodu znajdują się trzy i pięciopinowe gniazda kontroli D M X oraz złącze zasilania PowerCon. Panel sterowania obejmuje sześć przycisków. Wytwornica umożliwia nie tylko kontrolę objętości i siły wydmuchu, pozwala także na ustawienie interwałów między kolejnymi emisjami pary i czasu ich trwania. Nie zapomniano również o kontroli zdalnej, która pozwala na sterowanie wytwornicą nawet wtedy, gdy jest ona zainstalowana w trudno dostępnych miejscach, takich jak rampy i kratownice sceniczne. Regulowany jest także kąt wydmuchu dymu. H Z C to moc tysiąca pięciuset watów. Sprzęt gotowy jest do pracy zaledwie w kilkadziesiąt sekund. Przy maksymalnym wydmuchu i pełnej emisji pary jest w stanie wypełnić mgłą kubaturę nawet trzystu metrów sześciennych w ciągu minuty. Dzięki temu doskonale sprawdza się na zamkniętych scenach, tanecznych parkietach, w klubach i dyskotekach. Dużą zaletą wytwornicy jest również jej kompaktowa konstrukcja zamknięta w przenośnej skrzyni. Po prostu zamknij case i ruszaj na kolejną imprezę. Light for Me.